Kyrie eleison.
piętnastego maja wspominamy błogosławionego Andrzeja Abellona, zakonnika. Andrzej urodził się w Prowansji w tysiąc trzysta siedemdziesiątym piątym roku w bardzo religijnej rodzinie. Kazania głoszone przez jednego z ojców dominikanów tak go urzekły, że postanowił wstąpić do tego zakonu. Życie zakonne w rodzinnym mieście rozpoczął już jako młody człowiek. Wkrótce wyjechał, by studiować, a potem by uczyć studentów. Andrzej wiele czasu poświęcał na głoszenie kazań. Podczas epidemii dżumy w tysiąc czterysta piętnastym roku opiekował się chorymi w Aix na południu Francji, za co był bardzo ceniony i szanowany. Dzięki swoim zdolnościom i pomocy finansowej królowej Francji Andrzej odnowił sanktuarium świętej Marii Magdaleny w Saint-Maxime-à-la-Sainte-Baume w Prowansji. Zadbał nie tylko o odbudowę kościoła, ale troszczył się o potrzeby duchowe pielgrzymów. Andrzej był również cenionym malarzem. W zakonie przez wiele lat pełnił funkcję przełożonego. Zmarł w klasztorze w Aix w tysiąc czterysta pięćdziesiątym roku. Miał siedemdziesiąt pięć lat. Módlmy się. Boże, Ty powołałeś błogosławionego Andrzeja do szukania na tym świecie Twojego Królestwa przez dążenie do doskonałej miłości. Spraw, abyśmy wsparci Jego modlitwami w radości ducha coraz więcej Ciebie miłowali. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Elżbieto. Wszyscy święci, święte Boże, bądź nam miłościw.